Dzień dobry, witam elo Państwa serdecznie. Jesteśmy dzień przed wyjazdem. Ja za jakieś 5 godzin muszę wstać, bo o trzeciej trzeba wstać. O kwarcie trzeba wyjechać z domu, bo lecimy na wakacje do Japonii. A jak nie zapomnę nagrywać vloga, to będzie dobrze. Więc jak wam powiem, że zapomniałam nagrywać vloga, to się nie zdziwcie. Bo jest to bardzo możliwe. I mam właśnie spakowaną kosmetyczkę. Muszę tu jeszcze dopakować gumki. Takie wiecie, do włosów gumki. Właśnie rozpakowuję plecak z obozu, bo dzisiaj wróciłam z obozu, muszę wypakować rzeczy z plecaka i mama musi tu dopakować różne rzeczy. No i co, ja to wypakowuję. Wypakowuję i zaraz wstajemy. Aczkolwiek no to muszę to wypakować. O Boże, muszę to wypakować i idziemy spać. Więc idę to wypakowywać, a potem spać. Tam idziemy do sleep, ale się przejedziemy tym, bo tak. Siu. Na, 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 na. Sobie idziemy. I teraz się będzie trzeba zawracać. Teraz trzeba się zawrócić tam. Tam nie nagrywam, bo tam jest strefa relaksu. Więc ja wchodzę i widzimy się chyba w samolocie, chyba że będą jakieś problemy. Jednak jeszcze tam nie idę siedzieć, bo idę sobie nagrać Reelsa. Tylko nie wiem gdzie. Dobra, powiedzmy, że tu będzie ok. Więc ja idę nagrać Reelsa i wbijajcie na mojego IG. Tam będziecie mogli go zobaczyć. Już w samolocie teraz robimy unboxing takiego woreczka. Nie wiem, co tu jest napisane, ale buja.
Uuu, ty, a to takie lepsze. Takie lepsze co niż w zeszłym roku, niż te kosmetyczki. To fajne. Patrz. Taka szoperka. Hehe, do kolekcji. Mamy opaskę na oczy, od razu tobie daję. Dalej. Skarpety. Takie o. Skarpeteczki. To tam. Dalej mamy. To jest. Tak mi się wydaje, że tu jest pasta. Co to jest? Co to? O, kremik. I to jest pasta? Aha, dwa kremiki. Okej. Tak, bo ogólnie lecimy w biznes klasie, jakby ktoś się jeszcze nie zorientował. <laughs> Dalej mamy. Co to jest? Czekaj, pojedynczo. To są do uszu. To też sobie oddaję, bo ja nie będę używać. Szczoteczka. O, a ta, od co roku robią lepsze te szczoteczki. No ale nie, w zeszłym roku były takie inne. To taka szczoteczka. O Jezus Maria. Mam swoją jakby co i na słuchawki i gumy. I to wszystko. Ogólnie zaraz będziemy sobie startować. Tu jest okienko sobie, tu o, można sobie patrzeć, tam jakiś samolot drugi stoi. I ja wam pokażę bajerę, patrzcie. Się robię tak i uwaga. Ui. Ui. Ale muszę się podnieść, bo zaraz będziemy startować. Ui. Ogólnie zostało nam... Mama, gdzie tu pisze, ile zostało? Tu chyba pisało. Czekaj. Zostało nam 9000 kilometrów. Zostało nam 6 godzin? Nie. Niemożliwe. Mama, gdzie tu pisze, ile nam zostało do przelecenia? Distance... O, time to Osaka, 9 godzin. No, ale to zaraz, bo najpierw pokazuję. Dostałam taki ryż z czymś i z czekoladą i z posypką, więc super. Tu mam sałatkę, której nie zjem. Dostałam takie mleczko, kakao jakby trochę. Bardzo dobre. I miałam tu makaron taki, wiecie, taki mały. I jakieś takie coś i jajko, ale zjadłam samo żółtko. Może zjem zaraz białko. I ja się biorę za jedzenie ryżu. I zaraz jeszcze dostanę pewnie bułeczkę, bo mam masło tutaj. Właśnie mi pan przyniósł chlebek. Jakiś taki... Nie wiem, co to jest za chlebek. Wygląda jak bananowy trochę chlebek.
No niech mi ten chleba. Nie wiem, no jakiś chlebek w każdym razie. I będziemy jeść, bo dobre jest. I w ogóle dostałam jeszcze kredki. Tam jest też temperówka w środku. Czekaj. Jak mi się będzie nudzić. O.
Gibt nichts Besseres.
Więc idę jeść. Tak więc ogólnie to tamto okazało się, że była przystawka. Tak, już byłam załamana. I mam, słuchajcie, makaron z sosem pomidorowym i pulpecikami, które są tak dobre, no pyszne, przepyszne. Więc ja to idę jeść, bo to jest za dobre, żebym ja na to patrzyła i tego nie jadła. Ogólnie nie wiem, czy mnie widzicie i ogólnie to szepczę, dlatego że cały samolot śpi, a ja będę szła oglądać film. Jest 16, ale tak jakby w Japonii jest teraz 23, bo my dolecimy idealnie na 8. Jakby w Japonii będzie 8, dlatego teraz nam każą iść spać, żebyśmy byli jakby wyspani, ale ja idę oglądać film, jeszcze nie wiem jaki, zaraz wam pokażę, bo sama nie wiem, jaki tu są filmy. Słuchajcie, siedzę sobie, otworzyłam na sekundę okno i patrzcie, jak ładnie widać słońce zza ziemi. Ogólnie to jest godzina 20. Chyba. W Tokio jest jakaś trzecia. O 6 mamy być, czyli za 3 godziny. A ja sobie właśnie czytam For Sure Not You. Jestem na 14 stronie, a mamusia obok ogląda Kung Fu Pandę. I właśnie tu się świeci mi latareczka taka idealnie na książkę, że idealnie mi tu świeci. A za oknem ciemnica. Patrzcie, gówno widać. Tylko się błyszczy lampka, co by było widać stąd. Więc okna nawet nie ma co otwierać. Ja wam pokażę, jak ja siedzę. Tu mam stópki. Tu sobie tak albo tak o siedzę. Tak o, tak o, ja sobie czytam. Albo sobie tak siedzę. Sobie tak czytam. Tak o jestem. I właśnie sobie siedzę tutaj. No, właśnie rozłożyłam tak fotel, że tak siedzę tak, tak i mam prosto nogi, ale mogę mieć właśnie tak, jak pokazuję wam. I właśnie tutaj mam okienko i tu mam przed sobą Monitor. Tutaj mam monitor. I tutaj są takie coś. Tu jest czekoladka. Tu jest czekolada. I w sumie to tu są takie przyciski. Ja wam pokażę. O, tutaj, czekajcie. Jest tak, to jest, żeby tak nogi do góry dać. To jest, żeby dać nogi w dół. To jest, nie wiem po co. Tu możesz sobie na siedząco. Tu tak się trochę poruszyć. Tu się poruszyć na płasko. Tu fotel, w sensie to oparcie do góry. Oparcie w dół. I tutaj taki cęcelek, widzicie tu. A to nie wiem do czego. I właśnie ja się ustawiam tak, że sobie zrobię tak. I potem tylko podniosę siedzenie. I właśnie siedzę tak. I tutaj jest też, pod tym jest właśnie takie coś, że to się otwiera. I tam można. To się otwiera i tam jest. To się otwiera i tam jest stolik. Stolik. Taki stolik, no stoliczek, stolik. I w sumie to tyle. Tak więc samolot się już obudził, znaczy zapalili światła i jest bardzo ładnie na dworze, zaraz wam pokażę, ale tak idealnie taki wschodzik, ale to tak pięknie wygląda, no normalnie, kurde. I sobie oglądam Scooby-Doo, znaczy kończę, chyba. No, jeszcze 20 minut. Zaraz będzie śniadanko i lecimy, więc fajnie. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Jesus Christ, oh my gosh. Słuchajcie, pan mi przyniósł śniadanie. Po co mi to? Na co mi to? W sumie nie wiem, ale patrzcie to. Tu mam jajecznicę, paróweczkę, marcheweczkę, której raczej nie zjem, taką baby bułeczkę, jak precelek, pancake'i chyba, z czekoladą, nutellę, pewnie do bułeczki, masło i znowu mam szoko szoko, więc super. Ja mogę takie śniadanie jeść codziennie. Ogólnie to zjadłam śniadanie i jeszcze zostało 56 minut, czyli pewnie za jakieś 20, plus minus 20 minut, 20-30 będziemy lądować. Dzisiaj zaczniemy lądować. Właśnie tu mam skrzydełka.
Świeci mi słońce prosto w twarz. Patrzcie. Tam jest słońce i mi świeci prosto w twarz. I właśnie jak widzicie, to jestem rozwalona. Więc będzie się trzeba ogarnąć. A najlepsze jest to, że jest szósta. W sensie będzie, jak przylecimy od razu z piątej. Moi drodzy, welcome in Japonia, ale jeszcze nie w miejscu docelowym, bo okazało się, że jeszcze lecimy dzisiaj do Tokio i właśnie będziemy iść przez co? Przez kontrolę? Czy przez co?
Nie wiem, jak to nagrywać.
Tak więc jak mówiłam, jesteśmy już na lotnisku. Mama, przywitaj się z vlogiem. Ty się jeszcze nie witałaś. I stoimy i nie wiem, może zdążymy? Zdążymy chyba. Zaraz lecimy do Tokio. I tam ile będziemy dni w Tokio?
Nie wiem, jeszcze nie zdecydowaliśmy, zobaczymy.
No, o właśnie.
Jak dolecimy, zbierzemy doświadczenia w lataniu, to się zastanowimy, co dalej.
Właśnie, jak się zobaczy. Się zobaczy.
Plan mamy tylko do środy na razie. Aż matka wraca z góry.
O, no. Tak, bo mama idzie na górę. Mama wchodzi na górę. I ma kijek. I zobaczymy, czy ją wpuszczą z kijkiem. Ale ja cię wpuszczę. Więc tak. Albo się widzimy w samolocie, albo z jakimiś innymi przygodami. Ogólnie to siedzimy już w samolocie i zaraz będziemy właśnie ruszać. Mamusia tu obok mnie, a tam tata z tyłu. I będziemy zaraz ruszać do Tokio. Ile będziemy lecieć? Godzina 15 chyba. Coś około tego. Więc... Hejo, ogólnie to jesteśmy już w Tokio. I właśnie siedzimy i czekamy na autobus do naszego hotelu. I będziemy jechać, a potem pójdziemy na jedzenie, tak? Na jedzenie. I pewnie zahaczymy jeszcze o milion sklepów typu Kuromi i tak dalej, bo ja potrzebuję zahaczać o te wszystkie sklepy. Tak, dobrze słyszysz. Reakcja mamy. I w sumie to nie wiem, czy coś będziemy jeszcze dzisiaj robić. Ja będę spać, jak będziemy jechać w autobusie. I tak właśnie kończymy pierwszy odcinek z podróży.